Grzegorzu, mamy tutaj plon, piękny plon, który przyniosłeś ze sobą i który rzeczywiście wydaje się być jednym z lepszych prezentów gwiazdkowych dwa tysiące szesnastego.
Jak słyszę plon, jak słyszę plon, to się boję, że za chwilę powiesz rolnik literatury.
<laughs> Rolnik literatury, wow!
Farmer?
Nie, nie stosuj takich sformułowań, bo przylgnie.
Ale nie obszarnik. Ale nie, nie, obszarnik jest jeden, bo ja, ja tylko trzy książki w półtora roku, więc nie jestem obszarnikiem.
<laughs> Są trzy w półtora roku, ale gru-, grubaśne. Natomiast są e, tacy, którzy mają większe osiągi od ciebie, ale zostawmy to na boku.
Mhm.
Grzegorz, te wszystkie książki, e, jak rozumiem, co wynika i z lektury, i z tego, że trochę cię znam i obserwuję e, to, czym się interesujesz. Te książki to z miłości powstały, tak?
Z miłości, dlatego, <laughs> dlatego mm, raczej z tym rolnikiem to był żart. Plon jest, ale ja jestem mieszczuchem, strasznym mieszczuchem, jestem warszawiakiem, czwarte, piąte pokolenie, moja żona też, jak jeszcze policzyła o jednego bocznego przodka, to się okazuje, że nawet nie kasuje, bo ten jegomość się już w osiemnastym wieku sprowadził, także jesteśmy mocno zakorzenieni, chociaż żony czasami biorą za góralkę, ale, ale o tym może dalej, o tej naszej...
Aha. Aha. Bo co, taka osobowość silna?
Nie, nie, to jest ta nasza druga, druga noga, czyli, czyli tak, czyli mieszkanie, mieszkanie w Bukowinie czasami, ale często.
A też obecna w książkach. No dobra, czyli miłość do Warszawy. Yy, z tym, że to nie jest chyba takie proste, że jak się kocha swoje miasto, to człowiek myśli, hmm, chyba napiszę trzy tomy, każdy po siedemset stron.
Nie, to jest dość proste, bo człowiek czyta i szlag go trafia.
<laughs> A,
To się nazywa, to się nazywa taka, taka mocna inspiracja.
okej. Co cię wkurzyło?
Czytasz, znaczy nie wkurzyło, tylko mocno poruszyło, że cała Polska czyta o Wrocławiu, retro, o Lwowie, retro, tu Krajewski, o Lublinie, retro, Wroński, a nic nie ma o Warszawie.
A. A. Lublin jest.
I pomyślałem sobie, z jednej strony zazdroszcząc, a z drugiej się inspirując, że przecież Warszawa ma więcej do powiedzenia niż te trzy miasta, z całym szacunkiem. Czasami się pytają mnie recenzenci, czytelnicy, czy ja się nie boję, że jak ja piszę o Warszawie, to będę miał tylko odbiorcę w Warszawie. Nie, to właśnie panowie Wroński i Krajewski pokazują, że przetarli szlaki, że piszesz o swoim mieście, piszesz o tym, co kochasz, ale może to czytać cała Polska.
Mhm. Przetarli szlaki. Prawda.
Przy czym Warszawa jest trochę bardziej uniwersalna, dlatego że u mnie jest jeden ten, ten pokład lokalny i drugi siłą rzeczy ogólnopolski, bo dzieje się gdzieś tam wielka polityka, no zabijają Narutowicza w Warszawie, no ale jest, jednak jest to wydarzenie, które ciąży na historii całej Polski.
To prawda. Polityczny, tak. Tak, kiedy czytałam sobie, zwłaszcza pierwszą część, bardzo dużo myślałam o tym, że <laughs> rzecz jasna można te twoje książki, choć to jest literatura, która, jak rozumiem, jest z założenia rozrywkowa, ale bardzo można je sobie odczytywać w politycznym kontekście, no bo, no bo trochę odczytuję u ciebie taką tęsknotę za tym, żeby był P P S.
Tak?
Y To był dziadek, mój dziadek był P P S-owcem. Tęsknota za prawdziwą lewicą jest, bo w Polsce nie ma prawdziwej lewicy, jest albo taka, przepraszam wszystkich z partii Razem, taka trochę szczeniacka, albo, albo ta,
Mm, no właśnie. Zaraz mi tutaj Wola y, hejterzy zaspamują, jak będziesz tak <laughs> mówił.
albo taka młodzieżowa, no dobrze, młodzieżowa, albo taka e, postkomunistyczna, wywodząca się jeszcze z P Z, P Z P R-u. Nie ma tej, tej takiej lewicy dla ludzi w średnim wieku, która byłaby mocna, niezależna.
Tak.
Ona gdzieś się rozmyła. Wiele osób miało te, te, te lewicowe, blisko P P S-u poglądy. Ten P P S, tak jak, tak jak w historii, trochę się rozszedł w kierunku takim mocno lewicowym, młodzieżowym i w takim kierunku Piłsudczykowskim. Zresztą opisywany tutaj w książce Tata Tasiemka, no, rządzi, czy współrządzi P P S-em, ale jest to P P S, dawniej frakcja rewolucyjna, czyli taka organizacja, która, która z tym dawnym P P S-em ma chyba mniej niż więcej wspólnego.
A powiedz mi, dlaczego właśnie tamten okres y, wydał ci się naj, naj, najciekawszy i tak bardzo w nim, y, wiesz, osiadłeś? Cała ta, cały ten właściwie początek dwudziestego wieku, można powiedzieć, bo y, tak naprawdę, no właśnie.
Bo on jest nieopowiedziany, bo on jest nieopowiedziany. Zdałem sobie sprawę, że to fajnie wstrzelić się w taką niszę, z drugiej strony to jest cholerna odpowiedzialność, bo nie przypominam sobie, chyba że mnie pani poprawi, czytająca chyba nawet więcej książek niż ja, czy, czy była jakaś porządna monografia roku dwudziestego szóstego i zamachu majowego, czy zamach majowy istniał w literaturze?
Mhm. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem też.
Ja kompletnie sobie nie mogę tego przypomnieć. Skoro oboje sobie nie możemy tego przypomnieć, to znaczy, że albo tego nie było, albo było to zupełnie niezauważone, czyli tak jakby tego nie było.
Mhm.
Ja się postarałem w kilku rozdziałach ten zamach majowy opisać. Chciałem też opisać coś, o, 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 o czym się w ogóle nie mówi. Okupacja niemiecka. No pewno, trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć, ale nikt nie pamięta.
Mhm. No tak, ale była jeszcze ta pierwsza.
Tak, była jeszcze ta pierwsza, czyli piętnaście osiemnaście.
Mhm.
Ona też była ohydna, nędzna. Były tramwaje dla Niemców.
Tak, tak, to w ogóle jest bardzo zaskakujące.
Tak.
Przyznam szczerze, że ten mo- m- tak, motyw o platformie w tramwaju, na którą mogą wejść tylko Polacy, bo cała reszta, cała reszta tramwaju jest niemiecka, tak.
Były roboty w Niemczech. Wojskowa.
No to rzeczywiście y, zrobiło to na mnie wrażenie, bo pomyślałam sobie, czytając w pierwszej chwili, ej, chyba się pomylił, zaraz, który to jest rok, <laughs> wiesz?
Roboty w Niemczech, jeżeli nie masz pracy, nie, nie, nie masz jakiegoś tam glejtu, no to mogą cię wysłać do Rzeszy na roboty, tak jak to potem było w czasie drugiej wojny światowej.
Tak, tak. No i ten szaber niesamowity.
Kradzież, szaber, tak.
I, i to wszystko słyszałem od babci. I potem zacząłem to weryfikować, sprawdzać. Znany ci pewno Michał Wójcik.
Znany mi doskonale autor wspaniałych książek.
Od razu jak usłyszał, czego szukam i, i, i o czym mówię, a, Warszawa na Skobel. Tak, bo to była Warszawa na Skobel, dlatego że Niemcy wykręcali wszystkie klamki, bo były mosiężne i y, trzeba było wstawiać skoble.
Hmm.
Był oczywiście taki warszawski patent, żeby to obejść, y, mocno cwaniacki, stosowany przez wszystkich, malowało się klamki na biało i nie wyglądały na metalowe.
<laughs> Naprawdę, no nie ma cwaniaka, tak? Mhm. E, chciałam cię zapytać, czy czytałeś Króla Szczepana Twardocha?
Jeszcze nie czytałem, ale wiem, że to jest o tych samych bohaterach, o których ja piszę.
No właśnie, ciekawa jestem, co będziesz myślał.
Tam jest pod trochę innym nazwiskiem i imieniem doktor Łokietek, tam jest jego historia sfabularyzowana, opisana troszeczkę inaczej.
W tej książce, we wszystkich twoich książkach, no po prostu powala research, faktografia bardzo precyzyjna, bardzo szczegółowa, bardzo głęboka.
Z tego co wiem, bo mi opowiadano.
To chyba sprawia ci wielką przyjemność szukanie tych wszystkich informacji, ale powiedz, bo to jest zawsze ciekawe, gdzie tego szukasz?
Wszędzie.
Mhm.
W przedwojennych gazetach, które szczęść Boże są już w internecie, można, można skany oglądać.
Mhm. Na stronie Polony, tak?
Na stronie uniwersytetów, na warszawskiego, łódzkiego, Jagiellonki.
Mhm. Okej.
Do tego są wspomnienia i pamiętniki. One oczywiście nie do końca są uczciwe, no bo wiadomo, że wspomnienia pisali po pierwsze ci, którzy potrafili pisać, a nie wszyscy potrafili pisać.
Taka osoba.
Nie wszyscy potrafili pisać i nie wszyscy mieli czas na pisanie i byli tego świadomi. Także najczęściej są to jednak reprezentanci inteligencji, ludzie zamożni, których stać było na taki, no, taki luksus, tak, pisania.
Elit. Mhm. No luksus w sumie, tak.
Mniej jest tych pamiętników robotniczych, ale, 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 ale są też jakieś publicystyczne artykuły o, o, o biedzie, nędzy yy, warszawskiej. Są też yy, wspomnienia już powojenne, które, które opisują tą, te gorsze części Warszawy.
A skąd bierzesz swoich bohaterów?
Trochę z rodziny, to znaczy cała, cała siatka jakby, to, że Heniek jest pół Niemcem, bierze się ze strony rodziny mojej żony.
A.
To jest dokładne od, od, odwzorowanie. On się urodził tam, gdzie mój tata, mieszkał tam, gdzie mój dziadek, ale już ta druga część jego rodziny to jest rodzina żony, czyli gdzieś tam Skorosze, Włochy, rodzina Hasów, Müllerów.
Mhm. To w ogóle jest niesamowicie ciekawa historia tych warszawskich Niemców, tak? Że zupełnie, zupełnie zapomniana.
To jest historia, która polega na tym, że był jeden czeladnik krawiecki.
Znasz go na pewno. Reymont, Władysław Reymont. I ten czeladnik krawiecki w Warszawie ma swoją tablicę, w Warszawie był czeladnikiem krawieckim, a pisał o Łodzi. I to jest ta warszawska strata, że Łódź przeszła do historii przez literaturę, przez Reymonta, przez Ziemię Obiecaną jako miasto czterech różnych kultur, narodów, że mamy Polaków, Rosjan, Niemców, Żydów, czyli jak Warszawa. Dokładnie to samo co Warszawa. Mnóstwo warszawiaków jest pochodzenia niemieckiego. Rosjanie odcisnęli piętno na naszym mieście nie, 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 nie słabiej niż na Łodzi. Żydzi w pewnym momencie, tuż po pierwszej wojnie światowej, czterdzieści pięć procent mieszkańców miasta, potem trzydzieści pięć procent, bo były różne fale emigracji. No i jeszcze w przeciwieństwie do Łodzi jest, jest ta, ta jedna nacja, która się mocno w Warszawie zasłużyła, to są Szwajcarzy.
Mhm.
Blikle, Lurs, Lardelli. Życie z nimi jest słodsze <laughs> do dzisiaj.
To prawda, coś w tym jest. Kiedy czyta się twoje książki i ma się trochę kontaktu z literaturą, to się myśli, o, wziął i tam poopisywał kolegów troszeczkę. To znaczy nazwiska sobie popożyczałeś od różnych pisarzy. Masz Murakamiego, masz Dehnela, no Beniowski to nawet nie mówię.
Murakami.
Tak? To wszystko takie są zabawy.
Tak, tak, tak. Znaczy z Jackiem Dehnelem, tutaj w książce jest Denhel, nie, nie Dehnel, tylko Denhel.
Oficer. Tak. Jest... Tak.
Wzięło się to tak, że szukałem jakiegoś dobrego nazwiska, które pasowałoby do układu nazwisk ekipy założycielskiej Polonii Warszawa.
Mhm. Mhm.
I, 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 i nagle mi wyszło to nazwisko, potem Holender, przecież to jest prawdziwe nazwisko, to jest tak, mi się to wzięło, dlatego że jest Jacek Dehnel, a potem sobie pomyślałem, no jak się miało nie wziąć, jak ja czytałem z zapartym tchem blog Jacka Dehnela Tajny Detektyw.
No tak. Okej.
Myślałem sobie, skoro już tak jest, to niech, nie, nie, niech tak będzie. Facet jest, siedzi głęboko w mojej głowie jako ten, który się pasjonuje przedwojennymi zbrodniami. Nie, niech więc aspirant policji nosi jego nazwisko.
Niech więc ma. A Murakami?
Murakami kolega z wydawnictwa.
Okej, dobra, <laughs> dobra, dobra.
<laughs>
Taki robisz taką cross-promocję po prostu w swoich książkach.
Tak.
Dobra, rozumiem, nie no jasne. No Beniowski to, to...
Murakami to wziął się tak naprawdę, ta postać Japończyka to jest postać prawdziwa.
Tak.
Był taki gentleman, który się nazywał Umeda, który...
Który łaził po górach, tak?
Nie, to jego syn chodził po górach.
A, to jego syn chodził po górach, okej.
Jego, jego syn chodził po górach yy, i natomiast on sam yy, faktycznie yy, chodził do parku Ujazdowskiego i grał na skrzypcach w kimonie.
No państwo Umeda nadal aktywną częścią Warszawki są.
Tak.
<laughs> Tak, zresztą fragment któregoś z wierszy jest w tłumaczeniu pani Umedowej. Dobrze ja mówię, dobrze ja mówię, no właśnie, dobrze.
Tak.
Słuchaj, to jeszcze chciałabym cię...
A, przepraszam, jeszcze do, do takiej legendy zakopiańskiej wchodzi ponoć jeden z pierwszych wyjazdów y, pana Yoshiho Umedy do Kuźnic, gdzie go zaczepiono w kolejce, czy była jakaś awantura z konikami, którą rozwiązał w sposób siłowy przy użyciu wszystkich czterech kończyn.
Tak?
Stąd pozwoliłem sobie tego Japończyka z mojej książki też przedstawić w podobnej scenie w Zakopanem.
Okej. No, świetnie. Świetnie. No to na koniec jeszcze chciałabym Cię zapytać o, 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 o mistrzów, no bo wszyscy, którzy o Twoich książkach mówią, w pewnym sensie powołują się ciągle na Tyrmanda, na Nowakowskiego, na, na łotrzykowską literaturę, whatever, whatever it means.
No, mów mi tak dalej. <laughs>
I to rzeczywiście, ale, ale wiesz co, ja jeszcze widzę tutaj, kurczę, chłopackie rzeczy, które ja lubiłam jako dziewczynka.
No tak, no, no bo, no bo tak, no bo to jest taki, to jest taki, to jest taki trochę mm, Marek Piegus, czy od Bahdaja Perełka, Paragon.
Niziurski Bahdaj, przygody dla chłopaków. Tak, tak. Tak, Paragon.
Tak, to jest dokładnie ten sam chłop, typ chłopaka, tylko on się u mnie zestarzeje.
Wspaniały. Tak.
Mam taką nadzieję, że się zestarzeje. My, my tych chłopców od Niziurskiego, Bahdaja, Szklarskiego, no Tomek Szklarskiego, jemu przybywa lat, ale on dalej jest takim skautem.
Tak, tak.
Natomiast ja chciałem pokazać, wyjść, tak, co się stało z tymi chłopakami, trochę na zasadzie przyglądania się e, Filipowi Łobodzińskiemu i, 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 i spółce, tak, co z tych chłopaków e, wyrosło.
Co się stało z Paragonem? No tak, Dudusiowi.
E, Jest jeszcze jeden mistrz. Mówiłaś o tych kodach, o tych, o tych zabawach, o tym, że ta książka się toczy na kilku płaszczyznach, że jest akcja, jest prawdziwa historia, która jest podkładem i gdzieś tam w tle są na przykład Kraków.
Tak. Tak.
Jak dochodzi do awantury między policjantami po derbach, a były takie derby, to ci policjanci, którzy są za Wisłą, noszą nazwiska piłkarzy i działaczy Wisły, a ci, którzy za Cracovią, nazwiska tak.
Tak, tak, tak. Sport jest. To fajnie, że o tym mówisz, bo...
Skąd to wziąłem? Wziąłem to od wielkiego mistrza, od Umberto Eco.
No, no. A.
Imię Róży.
Okej.
Szczenięciem będąc, czytałem tę książkę jeszcze w liceum po raz pierwszy. I, I to było proste, że tam jest ojciec de Baskerville, że wiadomo, że to jest Sherlock Holmes, że to jest jego asystent, ale wtedy czytałem więcej i <laughs> chyba lepszych rzeczy niż teraz, więc ojciec de Burgos, od razu powiedziałem, to musi być Borges.
Tak, tak, wiadomo, że to musi być.
Jest niewidomy, jest takim, tak, jest, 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 jest takim dogmatykiem i, i potem się okazało, tak, to był on.
Jest biblioteka.
I to mi sprawiało, sprawiło ogromną frajdę i, i, i mam, mam nadzieję, że podobną frajdę te wszystkie szyfry, szczegóły, zabawy, smaczki sprawiają też czytelnikom.
Smaczki. To na koniec końców, bo powiedziałeś, wspomniałeś derby, da.
Końce końców.
Yy, muszę cię zapytać o piłkę nożną, bo jeszcze dziś rano mi mój mąż przypominał, żebym zapytała cię o piłkę. No to pytam cię o piłkę. Nie, nie tęskno ci do piłeczki?
<laughs> Przecież chodzę cały czas na mecze.
Okej, dobra. <laughs> Dzięki.
<laughs> Dziękuję.